Kurwa, nie spodziewałem się, że tamten pingas będzie tak kurewsko krótki. <laughs> Tak jak wspomniałem już nawet w tamtym odcinku, ja potrafię kurwa intro zrobić dłuższe niż trwało tamto coś. Tak, wam zaspoileruję nawet, że poprzedni odcinek trwał jakoś niecałe 3 minuty. Jakoś tak. 2 minuty 45 sekund. To kurwa rekordowo najkrótszy odcinek zarówno tej kupy wstydu, jak i po prostu ogólnie Exesitów jako całości. Z sezonu pierwszego, drugiego, trzeciego i tego spin-offu, który jest częścią sezonu trzeciego. Tak, to tak dla przypomnienia. Exesity Kupa Wstydu to jest częścią Exesitów sezonu 3. No to tak jakoś to wygląda na głównym kanale. To już nawet przy początku tego spin-offa wam mówiłem, jak to działa. Dobra, jedziemy z następnym. To było te runda 666. Kliknij Fusion. Heh. Dobra, zaraz zobaczymy, co to jest. Głośność jest ok. Ok. Mogę nawet trochę podgłosić. Jedziemy. Co tutaj będziemy mieli? Hey brother, kurwa. Hey brother, hey sister, coś tam, to chyba te Avicii czy coś miała, kurwa pieska to tyle. <laughs> Dave sprzedawkował tego, kurwa, Kotlina. To niech co, nie na Discordzie. Kurwa, zero. Jesteś bez znaczenia, pierdolę, to to. Ja pierdolę. Wybór sobie wywartował, że to w ogóle kurwa odpaliłem. <laughs> Sonki. Co, coś zrobisz czy nie? Czy gówno zrobisz? Kurwa, ja wcześniej chyba easter egga nie ogarnąłem. Chuj. W ogóle albo mi się zdaje, albo te przejście to jest kurwa chyba wzięte z Movie Makera czy czegoś, kurwa. A pierdolę. Se. Ja pierdolę. Coś kurwa da się tu robić? Skok kurwa? Coś, coś. A. Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę, to jeszcze było jakieś tylko jebane demo. Idź mi z tym wypierdalaj. No i chuj. Było na tyle. Jeszcze zostały dwa odcinki. No nic to, bywajcie.